Siemaneczko, mordeczki, witam was w kolejnym filmie z Minecrafta na moim kanale. Na wstępie zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem. Możecie wbić na Instagrama, TikToka, a ja wam pierwsze poza całą rundką, którą będziemy grać w Bedwarsy, muszę wam pierwsze coś pokazać. A jest to taki kozacki fanart od mojego widza, bardzo dziękuję z całego serca. Może go wykorzystam nawet na miniaturkę. Mega mi się podoba, mega, mega, mega dziękuję, jest prześliczny. I co mogę więcej powiedzieć? No bardzo dziękuję, mega mi się on podoba, jest po prostu taki cute, jest cudowny, bardzo wam dziękuję za takie fanarty. Jeśli chcecie, to też możecie wysyłać, link do Discorda jest w opisie. Patrzcie, w ogóle odkryłam nowy sposób, jak namówić was do zostawienia łapki w górę. Patrzcie, jak zostawicie łapkę w górę, widzicie, patrzcie, to łóżko będzie zabudowane, ja wam mówię, patrzcie, teraz zostawiacie łapkę. No i patrzcie, łóżko jest obudowane, widzicie? Tym sposobem właśnie macie zostawić łapeczki w górę, właśnie tym sposobem. Dobra, my sobie teraz robimy szybkiego rusha, bo dzisiaj będę chyba chciała, znaczy nie ma jakiegoś przeznaczonego celu tego odcinka, ale myślałam na początku, zobaczymy w praniu, wiecie, bo na początku myślałam, że sobie zagramy jakieś chillowe, o właśnie, spadł, jakieś chillowe po prostu rundeczki, żeby po prostu takie chillowe, bo nie miałam jakby pomysłu na odcinek, ale w praniu wyszło, że możemy, wiecie co zrobić, możemy spróbować każdego koloru wełnę zdobyć i obudować sobie nią łóżeczko. Na razie obudowałam tą, ale spróbujmy, dobra, mordo. Dobra, też spadł. Obudować każdego koloru wełnę łóżeczko. Po prostu na przykład weźmiemy sobie teraz, rozwalimy zielonego i sobie weźmiemy od niego wełnę. I spróbujemy tak sobie zrobić odcinek. Nie wiem, jak to się uda, bo nie miałem jakby pomysłu większego na odcinek. Ale możemy sobie spróbować, pasowałoby sobie kupić też nożyczki, to też by była git inwestycja. Dobra. Nie jest jakby źle. Chciałabym zieloną wełnę. Ale to chodzi o to też, żeby wygrać te Bedwarsy, ale żeby mieć na pewno wełnę, bo jakby wełna dla mnie jest teraz najważniejsza, żeby wziąć jego zieloną wełnę, tylko najgorzej by było, żeby ktoś zraszował i ta osoba nie postawiła na przykład żadnego klocka. Dobra, nice, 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 nice. Beda nie masz? No nie. No coś dzisiaj nie idą te Bedwarsy, mało CPS-ów jest. Mega maluś CPS-ów. Aż za mało, widzowie. Dobra, tak, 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 idziesz tu do góry? No chodź. No chodź, no mordo, no chyba nie idziesz na mnie, no chyba ci się coś nie uda, jeśli masz taki pomysł jakby. No jak? No to nie jest możliwe, widzowie.
Okej, dobra. Okej? O, no i nie żyjesz. Dobra, nie macie. I teraz patrzcie, weźmiemy sobie, chciałabym... O kurde. Chciałabym sobie wziąć jedną wełnę, prawda? I musimy wziąć wszystkie kolory tej wełny. No właśnie. Wszystkie kolory wełny, jakie są na mapie, czyli 8, tak? 8 wszyscy są? Ej, tylko żeby nie było tak, że czerwony nie, żeby ktoś w ogóle nie postawił wełny, wiecie, o co mi chodzi. Dobra, weźmiemy sobie to, kupimy sobie jakiegoś sharp, pewnie wleci. O, sharpik wleci i możemy sobie obudować łóżkę tym zielonym kolorkiem. Szybko do Ender Chesta, no i sharpness. A tak swoją drogą napiszcie w komentarzu, jaki jest wasz ulubiony kolor. Jakby niekoniecznie wełny, ogólnie ulubiony kolor wasz. Przypnę serduszko oczywiście. Możecie coś tam napisać w komentarzach, jak wam dzień minął, czy coś w tym stylu. Będzie miło się na pewno czytało. Bo serio mnie to nawet ciekawi, wam powiem, bo jakby u mnie jest tak średnio, znaczy w tym sensie średnio, bo chora jestem trochę, do szkoły nie można iść. Chociaż w sumie można plus, bo mam więcej czasu na odcinków nagrywanie. Dobra, do czerwonego. Okej, i teraz? O, dobra, mamy wełnę, dobra. I szybko do Ender. O kurde, tak, tak, mnie dojechałeś typie? Tak, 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 no chyba nie, no chyba nie, no chyba nie, no chyba nie. Nawet nie próbuj, nawet nie próbuj, nawet nie próbuj, proszę, no nie, no jakaż. Okej, dobra, przy okazji jeszcze tą wełnę możemy wziąć. Czekajcie, ja chcę wszystko, całą wełnę, prawda? O, dobra, dobra. Nice i czekaj, to... Znaczy, czekajcie, czekajcie, widzowie. <laughs> Ja nie mogę. Dzisiaj coś Bedwarsy nie idą, kompletnie nie idą, malutko. CPS-ów, powiedzcie, że tu nie ma szarego. Jakby no, nie ma. Okej, i mamy już 4, 1, 2, 3, 4, 5 kolorów wełny, bo jeszcze moja niebieska jest. 5 kolorów wełny, więc jeszcze nam zostały 3 w takim razie, tak? Czy okej, tam oni się biją, czy niech się biją. Oj. O kurde, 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 nie wiem co robić, nie wiem co robić, nie wiem co robić, nie wiem co robić, jakby... Bez kitu, bez kitu, no nie, no chyba, no, no, tak, mi killa zabrałeś, tak, tak? No nie, no ten szar mnie irytuje, trzeba go trochę, wiecie. Bo już mnie zaczyna irytować człowiek. Okej, idziesz tu, tak? Idziesz tu? Dobra, chodź. Ja nie wiem, co ty robisz, mordo. Weź mi stąd wywalaj. Co? No Hypixel, błagam cię, Hypixel. Ja cię proszę, serio. 14 diamentów, no nie, no gościu. Dziękuję, jakby fajnie. Jakby mega git. <laughs> Tylko żebyśmy teraz nie spadli, jak wracamy do tej bazy, okej? Ej, bez kitu, mamy prota czwórkę. To jest jakby nie znaczy trójkę, trójkę, sorry widzowie. Trójkę, ej, typa nam nieźle sypnął, dobra. Teraz trzeba go podjechać. Trzeba zrobić jakąś fajną akcję, żeby wiecie, kontencik się kręcił. Trzeba jakąś mega fajną akcję zrobić, tylko kurde, kogo podjechać pierwszy? Chyba tego szarego, bo mi na nerwy działa jakby. A jakim cudem on jeszcze ma beda, to nie wiem, ale w sumie do każdego musimy przyjść, bo musimy Wziąć sobie trochę jeszcze żółty nam został. Żółty, aqua do zebrania oczywiście i zielony. Te trzy kolorki nam zostały. A więc git, dobra, myślę, że sobie ich na luzie podjedziemy, tylko czy wszyscy jakby byli, w tym sensie, czy nie było tak, że na przykład ktoś jeden nie postawił klocka. Dobra, mamy tutaj różowy. Tak, różowy mamy. Biały. Ej, tu więcej jest ich. Jeden, dwa. O kurde, o kurde, o kurde, no chyba cię coś boli, no chyba cię coś boli, no chyba cię coś boli, no chyba cię coś boli. No nie ma szans, no. Nie, dzisiejszy ten odcinek jest tragedią. Jakby bez kitu, aha. Okej. Jakby bez kitu szary, za chwilę cię dojedziemy. Jak? Nie, no nie rozumiem typa. Już mnie zaczyna powoli to wkurzać. Chociaż żebyśmy, kurde, nawet nie możemy obudować łóżko, bo już jakby nie mamy, ale mamy w enderchestie i wszystkie 8 kolorów można by było zebrać. Dobra. Wszystkie kolory na Bedwarsach. Za bardzo nie wiem, jakby na tym odcinku nie miałam się jak skupić, bo nie wiedziałam jakby za bardzo nad czym, czy na tym, żeby kurde przegrać arenkę, czy na tym, żeby wziąć te wszystkie kolory wełny. No dobra, mamy aquę. I jeszcze żółtego weźmiemy i będzie wszystko git. Będziemy chyba już... Nie, jeszcze zielonego, jeszcze zielony, jeszcze zielony, jeszcze zielony. To już weźmy sobie wszystkie kolory, tak totalnie wszystkie. Dobra. Widzowie, jakby nie ma tego, co by z nas dobre nie wyszło, no bo patrzcie. Mamy jakby wszystkie kolory wełny, więc myślę, że challenge udany jest, ale patrzcie, patrzcie, patrzcie. Wszyściutki. Ile? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Jest 8 kolorów wełny. Ej, kozak to wygląda, mega koks. Ale to jest kozacki, bez kitu. Dobra, przynajmniej ten challenge nam się udał, znaczy udał nam się, ale kurde, łóżka nie mamy. Może coś jeszcze tu ugramy, nie mówię, że nie ugramy, bo jakby mamy Protection 3. Nie jest najgorzej, trzeba by było sobie jeszcze coś dokupić, tylko co można kupić za firebole? Firebole jakby tylko tyle. To jest stone'owy, to jest ironowy, to trzeba tak, okej, i jeszcze trochę tego. Dobra, idziemy sobie coś ugrać, ja idę przynajmniej ugrać, może żebym tylko do Voida nie spadł, bo to by było już kurde najgorsze pośmiewisko, gdybym tak zrobiła. Ej, to jestem tylko ja, szary i aqua, dobra. Czemu my wcześniej aqua nie zniszczyliśmy? Ja tego nie rozumiem. Dobra, idziemy sobie teraz do aqua. Dobra, zabity, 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 teraz tylko szybko. Dobra, masz, masz, masz fireballem na łeb, masz fireballem na łeb i teraz zemsta, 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 zemsta cię czeka! Dobrze, nice. O mój Boże, ej, żebyście nie widzieli, jak się wcześniej klepałam, bo jakby, kurde, przy montażu to żeby się nie... O mój Boże, udało nam się. Bez kitu, o jednego mniej, to dobrze, bo kurde mnie już wkurzał.
Uff. Ale lag taki miałam <laughs> trochę mózgu. To jest ironowy, okej. I czy teraz mamy na prota? Trzeba mieć dopiero 16 diamentów, dobra. Aqua, jakby robimy na ciebie podjazd, nie wiem, czy ty to wiesz, człowieczku. Ale ej, szczerze dawno byśmy wygrali tą arenkę, gdybyśmy się nie skupiali na tej dymanej wełnie. To by szczerze była dawno już arenka wygrana, mogłabym się bardziej skupić na tym, co jakby ważniejsze. Okej, mam 10 diamentów, jeszcze 16, dawajcie. Jeszcze, nie, mam 11, dobra, na easy. Będzie sharpness nawet czwóreczka. Jakby no, szybko nam poszło. I tak właśnie mamy Protection 4. Ej, co? Wygraliśmy, czy? Nie, czekaj. Nie, nie wygraliśmy. Dobra, bez kitu. Za bardzo się jaram, widzowie, że mamy, kurde, tego prota. Prot nam może też nic nie dać, jeśli nie będziemy mieli, kurde, dobrego tego. Jeśli wiecie, bo jeżeli pójdziemy, kurde, będziemy mieli prota, a gość nas szybko sklepie, no to jakby nie mamy się czymś cieszyć, no bo prot jednak nie daje takiej stuprocentowej wygranej, tym bardziej, że łóżka nie mamy, a on może czekać na przykład z fireballami albo kurde 20 warstwami obudowanymi łóżeczka, albo cokolwiek jakby, wiecie, to nie jest wszystko ten prot. Fajnie, że go mamy niby, ale nie może być też tak kolor, no właśnie, kilka warstw łóżka. Nie wiem po co, ale dobra, ja mam fireballe, TNT, więc mordo, nie, jakby nie pożyjesz tu za długo. Czy ty w ogóle w bazie jesteś? No jesteś, jesteś. Kurde, perły nie mam. Nie, jakby mordo, nie zrobisz tego, nie masz fireballi. Nie jesteś aż taką ciotką. Myślę, że tak. Myślę, że możemy jakby co. Ja myślę, że możemy, tylko nie idź po fireball, wiesz o co chodzi. Co? No chyba cię coś boli, no chyba cię coś boli, no chyba cię coś boli. Dobra, dobra. No chodź. Co? Aha. No please. No, no nie, nie, no nie, ty nie, no ale strefę mi dał. Dobra, ale drugie miejsce mamy. Myślę, że challenge wykonany jest. No i co? Dziękuję wam za oglądanie. Bye!